Dzień dobry Państwu, dzień dobry Agnieszko i pozdrawiamy Cię z Warszawy. Halo, halo, tu Warszawa, przenosimy Cię do Rzymu. Gdzie teraz jesteś w Rzymie?
Dzień dobry, moi drodzy. Znajduję się w tej chwili na wzgórzu Awentyńskim, a za mną widać wzgórze Palatyńskie. To miejsce, gdzie Rzym się narodził 21 kwietnia w VIII wieku przed naszą erą. Kilka dni temu obchodzone były urodziny miasta, 2774 lata. I od tego momentu coś się w Rzymie zmieniło. Dzisiaj zostały otworzone muzea, zostały otworzone restauracje, bary. Co prawda tylko klienci mogą korzystać ze stolików przed lokalami, ale do godziny 22 będą czynne. Od godziny 22 nic się nie zmieniło. Póki co jest tak zwana godzina policyjna do godziny 5 rano. A przez cały dzień turyści już z całych Włoch będą mogli odwiedzać zarówno muzea państwowe, muzea miejskie, a za niedługo również, bo już od 3 maja, Muzea Watykańskie. Także jest nadzieja na to, że powoli ten ruch turystyczny się będzie ponownie pojawiał w mieście. Słychać, mam nadzieję, szum samochodów. Widać tutaj kilka osób już za mną. A jako że nie tylko muzea, ale też i parki publiczne, te, które były jeszcze do wczoraj pozamykane, zostały otworzone. Ja znajduję się w bardzo fajnym miejscu. Jest to Ogród Różany, który jest wielkim, popularnym ogrodem do końca czerwca, bo tutaj wspaniałe pokazy róż można podziwiać, można powąchać, jeżeli pozwolą na ten moment zdjąć maski.
No dobrze, Agnieszka, mamy nowości sprzed tygodnia.
Jeszcze obowiązują maski.
To, co powiedziałaś, że restauracje są otwarte, a nie tych ponad 2000 z hakiem lat. Tą nowością jest. Cieszymy się ze święta miasta.
Nie, nie, nowością od urodzin miasta, bo jeszcze w tym dniu, parę dni temu należało się tutaj w barze lekko, prawda, obsługiwać na zewnątrz. A teraz można zamawiać, można siąść również przy stoliku i spotkać się na jakieś krótkie spotkania towarzyskie.
I to wszystko od dzisiaj.
Ostrożną.
Dzisiaj, od 26 kwietnia.
Od dzisiaj, tak, od dziś Słabo cię słyszę, dlatego być może się powtarzam. I od dziś tak, te restrykcje zostały zniesione. Mamy nadzieję, że utrzyma się to i będzie już coraz lepiej.
Słabo mnie słychać, bo jest hałas już w Rzymie. Wróciło miasto do życia, widać w głębi przemieszczające się samochody, no i to miejsce szczególne, gdzie Rzym powstał. Jakie są oczekiwania w związku z tym otwarciem Włochów, przedsiębiorców?
Oczekiwania są takie, że powoli, jak i również hotele na tą chwilę powoli się otwierają. Także właściciele hoteli mogą liczyć na napływ klientów. Z Włoch póki co, jeżeli chodzi o turystykę zagraniczną, to jest jednak ograniczona ze względu na brak lotów, na połączenia z różnymi krajami. Na tą chwilę na pewno Włosi będą mogli się przemieszczać z północy na południe, bynajmniej Sardynia na tą chwilę jest tylko w strefie czerwonej, a pozostała część państwa jest w strefie tak zwanej żółtej, także przemieszczenia są możliwe w całym kraju.
Tak, dziękujemy. Tam w głębi teraz widać po twojej prawej stronie turystów chyba azjatyckich, z tego co się domyślam, a więc tym bardziej cieszy nas obecność turystów, cieszy otwarcie Rzymu. My czekamy na to otwarcie. Weekend majowa, majówka będzie w Polsce zamknięta. Niemniej już dzisiaj cieszymy się, że w niedalekiej przyszłości po majówce zostaniemy otwarci, także i my.
No miejmy nadzieję i powoli turyści z Polski będą mogli ponownie do Rzymu przybywać różnymi środkami lokomocji. Na tą chwilę najbardziej popularny jest jednak prywatny samochód, bowiem nie trzeba korzystać z tej kwarantanny, która do tego jednak 30 kwietnia jeszcze obowiązuje, ale komu uda się uniknąć, to korzysta i przyjeżdża.
Bardzo się cieszymy, tak.
Nie będzie takiego
Warszawa-Rzym samochodem to z 1000 chyba 800 kilometrów co najmniej.
kilometrów należy przejechać, tak. Są takie osoby, które się na to liczą się z tymi kilometrami i liczą się z tym, że no, podróż jest dość, dość długa, skomplikowana, ale może tutaj po przybyciu im to wszystko zostanie wynagrodzone.
Cieszymy się bardzo z tych dobrych wiadomości. Pozdrawiamy z Warszawy, pozdrawiamy Rzym, wieczne miasto, pozdrawiamy Cię, Agnieszko, i czekamy na pierwsze spotkanie z Tobą jako przewodnikiem licencjonowanym.
Marku, pozdrawiam serdecznie i tutaj jeszcze na moment chciałabym pokazać miejsce, w którym się w tej chwili znajduję. Jak widzicie, Palatyn za mną, a tutaj za moment będziecie mogli popatrzeć sobie na to miejsce, o którym wspomniałam, o ogrodzie różanym. Niesamowicie piękne, najpiękniejsze z ogrodów różanych na całym świecie.
Czy róże już kwitną? Czy kwitną już róże?
Czy kwitną już róże?
Już kwitną róże, różne odmiany belgijskie, francuskie, angielskie, duńskie i również włoskie. Także wspaniale powoli się rozwijają i za niedługo będzie roznosił się wspaniale zapach.
Czy jest polska róża? Czy jest polska róża? Bodajże nazywa się ta szczególna Marysieńka.
Marysieńka i Marie Curie Skłodowska. Jeszcze do niej nie dotarłam, ale takowe róże tutaj również rosną wśród tych ponad 1000 gatunków róż.
O, super. To
Wspaniały ogród.
czekamy też na polskie akcenty w ogrodzie różanym w Rzymie. Niezwykła ilość róż, 1500. Już tutaj widzimy, jaka to piękne krzewy róż.
Ostatnią nowością jest róża papieża Franciszka.
Taką specjalną, tak.
Tutaj można ją napotkać, spacerując po tym pięknym trawniku pomiędzy.
Czym się charakteryzuje ta róża? Czym się charakteryzuje? Czy już wiemy?
Tymczasem nie ma jeszcze żadnego koloru, nie widać, jaki kolor będzie miała róża, ale jest dość spora. Jest dość spora. Jeżeli będzie okazja, to jeszcze ją pokażę.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy jeszcze raz Rzym.
Także
Czekamy na otwarcie się Rzymu, Warszawy i całego świata.
serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia. Arrivederci.
Ciao, arrivederci a Roma.
Ciao. Ciao.